Witam Cię serdecznie podczas następnej komunijnej konferencji czy spotkania. Zapraszam Cię jak zawsze do krótkiej modlitwy. Do tej modlitwy, w której prosimy Pana Boga o to, żeby to słowo było Jego słowem, żeby to słuchanie było tak, jak On chce, żeby owoce tego były takie, jakie On pragnie nam dać. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Przyjdź, Duchu Święty. Przyjdź do naszych myśli i słów, i pragnień, i tęsknot. I spraw, abyśmy dali się uwieść Tobie w tej miłości, która jest naszym udziałem podczas każdej Eucharystii. Ta niebiańska miłość, która czeka na wyciągnięcie dłoni. Ta niebiańska miłość, którą karmione są nasze serca, jest w stanie przeobrazić wszystko i wszystkich. Spraw, Panie, aby i nas przeobrażała, każdego z nas. Niech Cię błogosławi na to Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. W dalszym ciągu o Komunii Świętej. Do tej pory mówiliśmy jeszcze w tym przygotowaniu, a teraz już bardzo, bardzo konkretnie o samej Komunii Świętej. Chciałbym Tobie powiedzieć o tym, jak duchowo przyjmować Komunię Świętą. Otóż jest taka metoda bardzo mało znana, która, która jest metodą dla wielu taką najdoskonalszą w przyjmowaniu Komunii Świętej. Otóż pierwsza sprawa. Kiedy zwykle w procesji idziemy do Komunii Świętej, to warto wtedy, kiedy przede mną jest kilka osób, cztery, pięć, warto przestać śpiewać pieśń, by w sercu wewnętrznie swoimi słowami powiedzieć Maryi takie słowa. Maryjo, Ciebie proszę, abyś Ty we mnie swoim niepokalanym sercem przyjęła Jezusa i nauczyła mnie kochać Jezusa. Dlaczego tak robimy? No dlatego, że nigdy nikt nie kochał Jezusa tak bardzo, jak kocha Go Maryja. I nigdy nikomu nie zależało na tym, żebym ja kochał Jezusa tak, jak jej zależy. Dlatego ten moment mszy świętej warto jej oddać. Ona zrobi w naszym sercu to, czy z naszych serc to, co jest najwłaściwsze w tym momencie, jeśli będziemy rzeczywiście robić, oddaje, jeśli oddamy jej ten, tę chwilę, ten moment z taką pełną gotowością. Później przed nami, kiedy jest jedna osoba, klękamy, jeśli możemy, klękamy na jedno kolano. Pamiętamy o tym, że to przyklęknięcie liczy się wtedy, kiedy mniej więcej moje kolano dotyka podłogi, ziemi. Gdyby, gdy nie mogę przyklęknąć tak normalnie w pełni, bo mam chory kręgosłup albo kolana, robię skłon i to wystarczy. To jest równowartość.
To to samo znaczy. Natomiast kiedy kapłan podnosi mi, czy szafarz podnosi hostię i pokazuje mi tę hostię, mówiąc ciało Chrystusa, ja patrzę się na hostię. Niektórzy zauważyłem, niektórzy wierni patrzą się w tym momencie na kapłana. Patrzę się na hostię. I to moje amen, które teraz wypowiadam, ma podwójny charakter. Najpierw, najpierw jest to moje wyznanie wiary w to, że w tym kawałku chleba jest żywy Bóg. A później jest to takie wzięcie odpowiedzialności za całą parafię. Otóż sytuacja polega na tym, że w każdej parafii są osoby, niestety jest ich coraz więcej, osoby, które są ochrzczone, które mieszkają na terenie parafii, do których kapłan nie może w żaden sposób dotrzeć, bo nie przychodzą do świątyni, nie korzystają z sakramentów, bo nie przyjmują kapłana na kolędzie. Znowu mówimy w oderwaniu od pandemii, no bo teraz jest sytuacja nadzwyczajna. I te osoby są poza Kościołem, chociaż są ochrzczone. Kapłan nie mając, czy kapłani nie mając możliwości dotrzeć do nich, mają jednak tych, którzy więcej rozumieją z tego, co się dzieje we mszy świętej. Tych, którzy częściej przyjmują i świadomiej przyjmują Jezusa w Komunii Świętej. I właśnie kiedy tak czynię, to w jakiś sposób jestem odpowiedzialny też za tych ludzi. To jest moje kapłaństwo. Czyli ja mam często, czy czasami większe możliwości docierania do tych ludzi, którzy mieszkają na terenie parafii, a nie żyją sakramentami, aniżeli proboszcz, i mam w jakiś sposób dotrzeć. Z czym? No z tą miłością, którą Pan Bóg mi tutaj daje. Później, kiedy przyjmuję tę Komunię Świętą, wypowiadam to amen, idę na swoje miejsce, jeśli mogę, przyklękam na dwa kolana, jeśli mogę, jeśli nie, to siedzę czy stoję. I zaraz po przyjęciu Komunii Świętej nie śpiewam żadnej pieśni. Nie śpiewam pieśni, tylko w sercu, wewnętrznie, swoimi słowami mówię Jezusowi o tym, że Go kocham. Mówię Mu kilka czułych zdań. Jezu, uwielbiam Ciebie, cieszę się Tobą, kocham Cię. Powiedz Mu kilka słów od siebie i później po krótkiej chwili włącz się w cały, w śpiew całej wspólnoty. I to jest jeden z najdoskonalszych, prostych sposobów przyjmowania Komunii Świętej, ale taki bardzo jednocześnie y, pogłębiający to, co się teraz dzieje. Jeśli ktoś ma, jeśli masz lepszy sposób, praktykujesz go, to oczywiście y, praktykuj dalej, ale jeśli nie, to warto y, tą metodę spróbować. Y, A więc to jest to takie duchowe przyjmowanie, y, duchowe właściwe usposobienie na czas przyjęcia Komunii Świętej. Warto również o tym pamiętać, żeby w tych czasach teraz, kiedy mamy pandemię, żeby Tę Komunię Świętą zauważyłem to w wielu parafiach, że są jeszcze takie problemy, że wierni nie potrafią właściwie wtedy, kiedy przyjmują na dłoń, nie potrafią właściwie ułożyć tych dłoni w formie krzyża. Zdarzały mi się takie sytuacje i to nie raz, kiedy ktoś z gorliwości wziął hostię w swojej dłoni i zamiast włożyć ją do ust, z dłoni do ust, to wziął tę hostię i zaczął robić na całym ciele znak krzyża, z pobożności. Pewnie nigdy nikt mu nie powiedział, że takich rzeczy nie wolno robić. No jest to skandaliczne. Kategorycznie nie wolno takich rzeczy robić. Takie rzeczy, kiedy ja coś z pobożności robię, a mam tą świadomość, że, że gdzieś tam to moja własna inwencja jest warto kogoś, kto jest obyty w temacie, zapytać o takie rzeczy, bo od tego naprawdę zbyt wiele zależy. Ta hostia może w tym momencie złamać się nawet i, i będzie wtedy problem. Dlatego, dlatego o tym warto pamiętać. Robię znak krzyża na, z dłoni, z dwóch dłoni i tą prawą ręką, lewa dłoń jest na górze, tą prawą ręką biorę hostię i spożywam przy kapłanie, odchodząc obok, stając metr z boku kapłana i przy kapłanie spożywam tę hostię, patrząc jednocześnie, czy nie ma partykuł, czy tych cząstek na mojej dłoni, którą, na której spoczywała hostia i na dłoni, którą brałem tę hostię, bo to o tym też prawie, prawie nikt nie pamięta. Jest to nowość w Polsce, w większości parafii to przyjmowanie na dłoń, ale brakuje jeszcze nam tutaj tej solidności w tej dziedzinie. Dlatego Ciebie również zapraszam do tego, żebyś, żebyś głębiej jeszcze w to wchodził, albo innych, o których wiesz, że może mają tu braki, znowu do których kapłan nie zawsze może dotrzeć, żeby ich też tutaj subtelnie, delikatnie, z miłością pouczyć. Niech na to wszystko, co związane jest z tą świętą komunią, świętą błogosławi nasz cała Trójca Przenajświętsza, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.